Tu jestem ja, zajebisty baran. Z siódmego raju, a tak dokładnie to z Pacanowa. Bo to był, nie był koziołek, tylko baran, kurwa, nie? No. I jestem podobny do Pei. I lubię, kurwa, słuchać od niego muzyki, bo zajebiście rapuje.
Idzie.
No i ten. I też lubię jebać koty, ponieważ mają małego rowa, a ja mam też małą pytę. No, sami widzicie. No, kurwa. Co wam jeszcze mam powiedzieć? Wypierdalać.